Czy ty możesz przestać mnie oszukiwać? Widziałam twoje wiadomości, przeglądałam je, jak poszedłeś się myć. Po tym, jak sprawiłeś, że nie mogłam chodzić. Tak, to był ten moment, pamiętam go doskonale. Możesz mi powiedzieć, kto to jest Dominika? Ech, chyba się nie zrozumieliśmy. Ja chyba o coś pytam.
Comeback A I zawsze da dobrą odpowiedź. Myślę, że w tej sytuacji lepsze będą czyny niż słowa.
Myślę, że w tej sytuacji lepsze będą czyny niż słowa.
Czyli znów chcesz się zobaczyć, ale nie zmieniaj tematu.
Co chcesz wiedzieć?
Co to za dziewczyna, z którą mnie zdradzasz?
Z żadną dziewczyną nigdy cię nie zdradziłem.
To kim jest Dominika?
Pani z kościoła, pisałem z nią, bo pomagam z pogrzebem. Jeszcze coś chcesz wiedzieć?
Hmm, jaki pogrzeb? I dlaczego mi nie mówiłeś nic wcześniej?
Wiem, że jesteś zapracowana i nie chciałem ci dokładać jakiś głupot. Przecież nigdy bym cię nie zdradził, kochanie. Sama wiesz, że nasze spotkania są niezapomniane.
Tak, wiem, skarbie. A kogo to pogrzeb?
Moich uczuć do ciebie.
Że co? Mam nadzieję, że to żart.
A wyglądam, jakbym żartował. Cały czas masz jakąś obsesję, że cię zdradzam albo oszukuję. Co zrobiłem to w końcu? Nie z jedną. Nie z dwoma. Tylko z czteroma. Tak, zdradziłem cię z czteroma naraz. I jestem z tego zadowolony, bo nie usłyszałem od żadnej, żebym wyniósł śmieci. Albo żebym posprzątał pokój. Nie wiem, dlaczego ci to piszę, ale po prostu mam cię dość.
Nie wiem, co powiedzieć, no.
Najlepiej nic nie mów i po prostu się spotkajmy. Pogadać.